Nadzieję, że to nie jest to, co myślę. Siemaneczko, cześć, witajcie na kanale ROBSONOWE Historie. Robson z tej strony. Dzisiaj szybki wypad do lasu na taki pagórkowaty teren. W oddali widać miasteczko. I jestem na szczycie wzniesienia. Spróbuję dzisiaj przeszukać, zobaczymy, co uda się znaleźć. Jak coś znajdę ciekawego, oczywiście chętnie Wam pokażę. Trzymajcie kciuki i do zobaczenia przy pierwszym ciekawym dołeczku. Hejka! No i pierwsze co wyszło, taki ołowiany przedmiot z wyformowanym krzyżykiem. Nie wiem, czy to jest jakaś nabijka, jakaś plomba. Tak mi się to kojarzy. Nie wiem, co o tym myśleć. Jak dla mnie to jest jakaś zaślepka ołowiana. Słyszycie śpiew ptaków? Idzie wiosna! Ale pięknie śpiewają. Tu mamy taki świeży, brzozowy zagajniczek. Świeże nasady, kilkuletnie. I jak była wycinka, panowie leśniczy, przepraszam, zostawili drzewo. Ale zobaczcie to, sam przybliżę. Same otwory. Drzewo to jest jedno wielkie, olbrzymie gniazdo. Teraz słuchajcie, znalazłem takie sreberko, ale w środku coś jest. Odwijamy. <laughs> Cóż to takiego?
Znajda dnia, co? <laughs> Sorka za wiatr, jeżeli mocno słychać, bo wieje. Tutaj idzie stara droga. Tutaj. Ja idę zobaczyć pod to piękne drzewo. A to jest tak zasyfione sam gruz, że chyba nie ma co szukać. To jakaś butelka, cegły, gruz, kamienie, szkła. Tak właśnie robią ludzie. Co to jest tutaj? Jakiś kranik? Co to? Ciekawe. No ale reszta to tragedia. To gumy, rury jakieś. Straszne. Co my ludzie robimy matce naturze. Teraz znalazłem w krzakach porzucony taki worek. Co mówicie, otwierać? Z tej wielkości. Ja pierdzielę. Mam nadzieję, że to nie jest to, co myślę. Dobra, na szczęście nie jest to żaden porzucony pies zawinięty w worek, bo tego się obawiałem. Są jakieś zaolejone po prostu szmaty z warsztatu, coś takiego, coś w tym stylu. Ja pierdzielę. Nie. Przy takiej góreczce. Łuska jak łuska. Mauzerowska jak mauzerowska, ale ja się cieszę, ponieważ jest to pierwszy ślad pierwszowojenny lub powstańczy. Słabo widoczna piętnastka, więc pierwszowojenna łuska mogła zostać wykorzystana podczas powstania wielkopolskiego. Ja się cieszę. Jest punkt zaczepienia. Ekstra. Lecimy dalej.
I na samej góreczce sygnał podchodzący pod setkę. I mamy coś fajnego. Albo nie. Ach. <laughs> Harmonika. Już myślałem, że coś będzie bardziej okrągłego, ciekawszego. No ale dobra. Jest harmoszka. Lecimy dalej. No i teraz na skarpie wyszła blaszka tej wielkości w porównaniu do wykrywacza. Jest jeden pasek, chyba drugi, ale tabliczka łamie się w palcach. Dobra, aktualizacja, już wiem, co to jest. Tabliczka, która wskazywała gdzieś tam pewnie na słupie, że jest wysokie napięcie. Jest charakterystyczna strzałka. No tu już niestety nic nie ma, nie odczytamy. Uwaga, niebezpieczne napięcie. Lecimy dalej. I zmiana miejsca na taki piękny zagajniczek wśród pól. Kiedyś tego zagajnika nie było, były normalnie pola uprawne. Zobaczymy, może kiedyś z obornikiem coś nawieziono i uda się znaleźć. Las jest prawdopodobnie do wycięcia. Wszędzie są znaczniki, także pewnie będzie tutaj wycinka niebawem. Wieje dosyć mocno. Idę na koniec tego lasku, bo tam jest stara droga. Trawy nie ma jakiejś wysokiej, więc włączam wykrywacz i szukamy. 68 stały, piękny monetkowy. Mówię, patrzę, kamyczek. <laughs> Mówię, a, zamiotę. Może depozyt. Nie wiem. Piękny sygnał. Nawet pod kamieniem, więc trzeba się dokopać. Dajcie chwilę.
Tutaj. No, pewnie nic starego nie będzie. Ale co ktoś tutaj... Coś ktoś tutaj zgubił. Co to tu może być? Co to tu jest? Sygnał bardzo ładny. Na piękną monetkę. A mamy co? Co mamy? Ja, Menel Ring. Przy takim kamyku. Przed chwilą stamtąd sarna uciekła w stronę pola. A ja miałem sygnał. Żadnych śmieci, aż tu nagle fajny, ciekawy, monetkowy. To nie to. Haha! No? Co to? Nie moneta? Ach, kurde. Co to jest? Guziolek? Chyba. Ale z takiej głębiny na cały pinpointer. Fajnie, czysto. Nie ma jakichś śmieciowych sygnałów. Lecimy dalej. Jest i odłamek z bomby, więc coś tutaj się kiedyś rozdupcyło. Ho. A teraz zobaczcie, tu stoi łopata. Tam jest dosłownie ogromna dziura, że jakbym chciał, to sam bym tam wczołgał się z latarką. Poważnie. I tam skręca w lewo i skręca w prawo. Pod taką górką. Widać, że jest uczęszczane. Spokojnie mógłby tam, sądzę, że dzik nawet mógłby tam wleźć. Nie wiem, co tutaj nocuje, co tutaj mieszka. Zostawiamy w spokoju zwierzaki. Lecimy dalej.
Kurczę, nareszcie coś, co można zaznaczyć. Jest fajne takie pozłacanie. Element był pozłacany. A z drugiej strony zobaczcie to. Jakiś motyw palmy. Nie wiem, czy to jakieś z jakiegoś zwierzaka widać. O, tak się prezentuje znajda. Jakiś ptak, może flaming. Palemki. Brzeg morza. Morze. <laughs> Fajna rzecz. Jakaś część bransoletki prawdopodobnie. Super. Haha! Honor uratowany. Zobaczcie, co tu leży. Ha, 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 ha. Fenolina? Nie fenolina. Peryly, ale jest monetka? Jest. Honor uratowany. No i czas kończyć dzisiejszą przygodę. Szybkie podsumowanie śmieciuchów, cynkowe blaszki, jakieś tulipany, których nie powinno być w lesie. Puszki. Tutaj ta tabliczka z piorunem. Uwaga, niebezpieczeństwo porażenia prądem. Jakieś żelazne śmieci. Trochę żelaza, druciki różnego koloru. No i przechodzimy do tych ciekawszych. No i mamy lówkę, czyli zgubę do palenia. Części od łyżeczki, na oko kranik. Współczesne leśne 70 groszy. Jakaś chyba część guziczka, tak mi się wydaje. Części harmonijki, łuska drugowojenna, łuska pierwszowojenna. No i najciekawsze takie dziabongi, prawdopodobnie jakieś ciężarki. Każdy z nich ma równo po 2 gramy. Zaraz sobie je opiszę. I część jakiejś bransoletki z motywem plaża, palmy. Mega. O, teraz mi lepiej wyostrzyło. Jest jakaś palemka, góry, jakiś ptaszek. Piękna znajda. I to by było na tyle. Jak się podobało, zostawcie łapkę w górę, jakiegoś suba dla zasięgu, komentarz. I do następnego. Trzymajcie się. Cześć.